Witajcie. Mamy ustawiony wskaźnik na komórce B jedenaście. Jeżeli klikniemy Page Down, P G D N, przeniesiemy się na komórkę trzydzieści trzy, B trzydzieści trzy. Jeżeli z powrotem chcemy wrócić do komórki jedenastej, naciskamy Page Up. Jeżeli jesteśmy ustawieni w komórce trzydziestej trzeciej, możemy nacisnąć Shift plus Page Up i wówczas zaznaczą nam się wszystkie komórki od komórki trzydziestej trzeciej do komórki jedenastej. Jest to cała strona, która znajduje się od komórki trzydziestej trzeciej w górę. To by było na tyle. Dzięki, heja!